Zanim przejdziemy do miejsc zerowych wielomianu, przypomnę, że mnożenie wyrażeń w nawiasach polega na pomnożeniu każdego wyrazu jednego nawiasu z każdym wyrazem drugiego. X razy x, x kwadrat, minus 1 razy x, minus x. X razy 2, 2x, minus 1 razy 2, minus 2. Przy omawianiu postaci iloczynowej funkcji kwadratowej powiedzieliśmy sobie, że iloczyn dwóch funkcji liniowych jest funkcją kwadratową. Oznacza to, że funkcję kwadratową można, poza pewnym wyjątkiem, zapisać w postaci iloczynu dwóch funkcji liniowych. Innymi słowy, wielomian drugiego stopnia można przedstawić w postaci iloczynu dwóch wielomianów pierwszego stopnia. Analogicznie wielomian trzeciego stopnia może dać się zapisać w postaci iloczynów trzech wielomianów pierwszego stopnia lub w postaci iloczynu wielomianów drugiego i pierwszego stopnia. Oczywiście wielomian czwartego stopnia może dać się zapisać w postaci iloczynów czterech wielomianów pierwszego stopnia i tak dalej, i tak dalej. Aby wyznaczyć miejsce zerowe wielomianu, należy go przyrównać do zera. Otrzymane równanie nazywamy równaniem wielomianowym, w tym przypadku równaniem wielomianowym stopnia trzeciego. Miejscami zerowymi funkcji wielomianowej lub wielomianu, pierwiastkami równania wielomianowego są liczby, które po podstawieniu za x dają 0. Gdy zapiszemy wielomian trzeciego stopnia w postaci iloczynu wielomianów drugiego i pierwszego stopnia, bardzo łatwo będzie można je znaleźć. Aby iloczyn tych dwóch wielomianów był równy 0, to albo pierwszy z nich musi być równy 0, albo drugi. Stąd mamy do rozwiązania równanie liniowe, które ma jedno rozwiązanie, i równanie kwadratowe, które ma maksymalnie dwa rozwiązania. Dlatego wielomian trzeciego stopnia ma co najwyżej trzy miejsca zerowe. Innymi słowy, istnieją co najwyżej trzy takie liczby, które po podstawieniu za x dają 0.
Podsumujmy. Aby wyznaczyć miejsce zerowe wielomianu, przyrównujemy go do zera, a następnie zapisujemy w postaci iloczynu wielomianów drugiego i pierwszego stopnia. Gdy rozwiążemy równania liniowe i kwadratowe, otrzymamy liczby, które nazywamy miejscami zerowymi wielomianu, rozwiązaniami lub pierwiastkami równania wielomianowego. Analogicznie postępujemy w przypadku wielomianów wyższego stopnia, najpierw zapisując je w postaci iloczynów wielomianów drugiego i pierwszego stopnia. W następnych odcinkach omówimy metody rozwiązywania równań wielomianowych i poznamy sposoby sprowadzania wielomianów z postaci ogólnej do postaci iloczynowej, co powszechnie jest nazywane rozkładem wielomianu na czynniki.